Nie jest najgorzej, to trochę mało. Z tego powodu nie mam na tyle odwagi, żeby wziąć tego fursuita na jakiś duży futrzasty event, czy to fursuit walk, czy to konwent, jeśli tylko na którymś konwencie mógłbym się pojawić.
Gdy byłem młodszy, ćwiczyłem układ, jak wchodzić z buta. Historia wtórna, kolejna próba, walczę jak zły. Spalone mosty, kłody pod nogi, wciąż się z tym bujam. Przeszłość nie puszcza, a w głowie pustka i dobrze mi.
Wysokie koszty życia, taki tu mamy klimat. Zaskacze stara wola, ucieka każda chwila. Dobija mnie robota, wracam metrem w kształcie krzyża. Samotność nas zabija, mimo to.
Chcę tańczyć, wykorzystać ten czas. Starczy, nie ma czego się bać. Walczyk, kroki na pamięć znam, więc na luzie. Chcę tańczyć, wykorzystać ten czas. Starczy, Nie ma czego się bać, walczyk, kroki na pamięć znam, więc na luzie.
Hej rybo, jestem od ciebie stronger.
Piszę nad ranem, chociaż od dawna już nic nie czuję.
Napiszę tu opowieść, losowy typ z południa. Mieszkanie na wynajem i póki co do grudnia. Partnerzy w delegacjach, książki kurzą się na półkach. Wakacje my przy biurkach, mimo to
Chcę tańczyć, wykorzystać ten czas. Starczy, nie ma czego się bać. Walczyk, kroki na pamięć znam, więc na luzie. Chcę tańczyć, wykorzystać ten czas. Starczy, nie ma czego się bać. Walczyk, kroki na pamięć znam, więc na luzie. Proszę zatańcz ze mną, wiem, że też ci ciężko. Kroki znasz na pewno. Na luzie, na luzie. Proszę zatańcz ze mną, chociaż szybkie tempo. Teraz pełne lekko. Na luzie, na luzie.